Dzisiaj przedstawimy Wam niezwykłą historię obiektu znajdującego się tuż za naszą granicą. Jest to kompleks Falkenhagen, położony między Berlinem a granicą polską. Jego historia zaczyna się przed drugą wojną światową. Miejsce to zostało wybrane między innymi ze względu na bliskość ośrodka doświadczalnego Wehrmachtu w Kummersdorf. Kompleks zaprojektowano pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, a budowę rozpoczęto w połowie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku hitlerowcy wywłaszczyli około osiemset hektarów terenu, przymusowo sprzedano Rzeszy Niemieckiej. Teren Falkenhagen i Schwarzer See stają się obszarami zastrzeżonymi. Tutaj odbywają się tajne wojskowe badania chemiczne, rozwój i produkcja przez Muna Ost. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zamek rozebrano ze względów strategicznych, ponieważ z jego wieży było można obserwować budowę fabryki gazów bojowych. Właściwym zakładem produkcyjnym był kompleks, w którym zsyntetyzowano substancję zapalającą, trifluorek chloru o nazwie kodowej N-Stoff. Wehrmacht interesował się trifluorkiem chlorowodoru, ponieważ był bardzo skuteczną substancją zapalającą. Niszczy nawet szkło i kwarc. Włókna szklane zapalają się w jego oparach. Materia organiczna zapala się natychmiast. Jedna kropla płynu wystarczy, aby podpalić papier, tkaninę lub drewno. Podczas składowania w żelaznych pojemnikach trifluorek chlorowodoru tworzy warstwę pasywującą na ścianach, dzięki czemu można go przechowywać. Oznacza to również, że można go umieścić w pociskach i bombach. W kontakcie z materiałami innymi niż żelazo trifluorek powoduje oparzenia i jest łatwopalny, dzięki czemu idealnie nadaje się do stosowania przeciwko różnego rodzaju typom budowli ochronnych lub osobom noszącym odzież ochronną. Rozpylony jest również śmiertelny w przypadku wdychania, a podczas spalania emitowana jest duża ilość C O. Testy przeprowadzone przez Niemców na linii Maginota wykazały wysoką skuteczność przeciwko schronom w połączeniu z konwencjonalną artylerią i uderzeniami bomb. Obiekt Falkenhagen był budowany do lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku kosztem stu milionów marek niemieckich i był znany jako Muna Ost, fabryka amunicji Wostok. Przedsiębiorstwo było prowadzone przez S S. Początkowo jego powierzchnia wynosiła trzy tysiące sto siedemdziesiąt sześć hektarów. Istniała również linia kolejowa połączona z linią Berlin-Frankfurt nad Odrą.
Centrum kompleksu stanowił ogromny czterokondygnacyjny schron, który służył do produkcji i przechowywania. Łączna powierzchnia czterech kondygnacji to około piętnaście tysięcy sześćset metrów kwadratowych. Wysokość schronu wynosi około dwudziestu siedmiu metrów. Nad nim wznoszą się trzy wieże wentylacyjne. Wieże pierwotnie służyły innym celom, mieszcząc oczyszczalnię chloru i wyjścia awaryjne dla personelu. Cztery kondygnacje nie są takie same pod względem planu. Pierwsza kondygnacja ma stuosiemdziesięciodziewięciometrowy tunel kolejowy. Trzecia i czwarta kondygnacja wystają na zachód i początkowo służyły jako magazyny. Główny obszar roboczy, przechodzący przez cały bunkier, ma wymiary czterdzieści na pięćdziesiąt pięć metrów. Od zachodniej ściany schronu na poziomie trzecim i czwartym biegnie osobny dziewięćdziesięciometrowy tunel do zbiornika wodnego. Jest to wieża czwarta, który miał stanowić dodatkowe źródło wody na wypadek zalania awaryjnego. Tunel ten został zablokowany przez Rosjan, którzy wykonywali w nim dodatkowe wyjścia techniczne i awaryjne. Tunel został pokryty płytkami kwasoodpornymi i służył do usuwania powietrza z hali produkcyjnej. Na poziomie trzecim znajdowały się między innymi cztery zbiorniki z dziewięciuset metrami sześciennymi wody. Do poziomu pierwszego prowadził tor kolejowy z dwoma wejściami do tuneli. Na czwartym poziomie znajdowały się sześćdziesiąt cztery komory, cztery linie po szesnaście, z których każda zawierała dwuipółtonowy stalowy pojemnik zawierający jedną tonę trifluorku chloru. Do przemieszczania pojemników wzdłuż czwartego poziomu wykorzystywano system kolei jednoszynowej pod sufitem. Następnie były transportowane windą na wyższe poziomy. Ze względu na wyjątkowo niebezpieczny charakter produktu dołożono wszelkich starań, aby obiekty magazynowe i produkcyjne mogły zostać natychmiast zalane. Otwór w każdej z komór służył do dopływu wody. Nad komorami na trzecim poziomie znajdowały się cztery rzędy rur, przez które można było spuszczać wodę. Na szczęście sprzęt został uruchomiony dopiero jesienią czterdziestego czwartego roku, więc przed przybyciem Rosjan wyprodukowano tylko trzydzieści, góra pięćdziesiąt ton trifluorku chloru, przy planowanej produkcji pięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu ton miesięcznie. Drugi zakład produkcyjny budowany jest od połowy czterdziestego trzeciego roku we wschodniej części kompleksu do produkcji sarinu, wojskowego środka nerwowego. Budowę przeprowadził największy na świecie koncern chemiczny I G Farben, co doprowadziło do konfliktu z S S, a ostatecznie S S przejęło kierownictwo nad produkcją sarinu.
Obiekt był kompletny w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent, dlatego w Falkenhagen nie produkowano sarinu. Gdy Rosjanie zbliżali się do granic Niemiec czterdziestego piątego roku, Führer wydał rozkaz, aby broń bojowa i pociski nie dostały się w ręce Rosjan, a wszystkie dokumenty powinny zostać zniszczone. Wiele specjalnych pociągów przewiozło produkty z Falkenhagen i Kummersdorf do Stulln w Bawarii. Od końca lutego do połowy kwietnia czterdziestego piątego roku Falkenhagen służył głównie jako stanowisko dowodzenia i punkt medyczny. W dniach czwartego do osiemnastego kwietnia oddziały dywizji S S z Wielkopolski przygotowywały się do obrony tego stanowiska, ale opuściły je przed przybyciem Rosjan. Armia Czerwona zajęła kompleks już w kwietniu i przez pewien czas służył jako sanatorium wojskowe. Rosjanie korzystali także z magazynu na czwartym poziomie schronu, zabierając jeńców niemieckich do montażu pocisków artyleryjskich. Zgodnie z umową poczdamską Rosjanie zdemontowali wiele sprzętu produkcyjnego i wywieźli do Rosji w ramach reparacji, nie znając nawet celu tej produkcji.
Osoby zainteresowane zwiedzeniem kompleksu seewerk w Falkenhagen odsyłamy do strony penetruje dziury kropka p l, gdzie można się umówić na zwiedzanie zarówno standardowe, jak i zwiedzanie ekstremalne.